Robert Rutkowski, psychoterapeuta, szkoleniowiec, wykładowca w szkole biznesu, autor książek psychologicznych. Za mało, za dużo o tobie?
Najważniejsze rzeczy nie powiedziałeś.
<laughs> O, to się zaczęło słabo.
Ojciec. Ojciec.
Ojcze.
Ojciec. <laughs> Ojciec siedmiolatka, który w tym roku do pierwszej klasy poszedł, także jestem poruszony, rozemocjonowany, ale to nie o tym będziemy rozmawiać.
Ale o tym w sumie też trochę o starszych dzieciach, bo chyba o siedmiolatkach jeszcze w tym kontekście tej akcji to na szczęście jeszcze nie ma o czym rozmawiać, chociaż
A to błąd. 20 lat temu, będąc na takim swoim stażu w Wiedniu, poznawałem ciekawe takie właśnie modele nauczania, modele pracy z ludźmi. I w tym Wiedniu miałem okazję oglądać <clears throat> coś, co mnie naprawdę zaskoczyło i pamiętam to do dziś. Wizytowaliśmy przedszkole. Dzieci 4-, 5-letnie, które były w takim wielkim pomieszczeniu, gdzie zazwyczaj były zabawki. Jak to w przedszkolach. Jak się chodzi do przedszkola, się widzi na każdym kroku dziesiątki, żeby nie powiedzieć setki różnych przedmiotów, które mają tę uwagę małego człowieczka skupić na sobie. I to było pomieszczenie, do którego wprowadzono te dzieci, gdzie wyczyszczono wszystkie zabawki. Nie było ani jednego przedmiotu, który był w tym pomieszczeniu wcześniej. I było lustro weneckie, gdzie my, mądrale, szkolący się w tej formule, patrzyliśmy na reakcję.
patrzyliście na reakcję.
No i to było naprawdę coś, co dlatego przywołuję w kontekście pracy z dziećmi, młodzieżą, dziećmi, że te dzieciaki były przerażone brakiem przedmiotów, które skupiały uwagę. I trwała ta konfuzja około może 10 minut, ale tak powolutku, stopniowo zaczęli zwracać uwagę na to, że istnieją jeszcze inne dzieci wokół nich. I to się odbywało w taki sposób.
Dotykali się?
Odkrywali siebie, będąc razem w grupie od wielu, wielu miesięcy.
Te inne dzieci miały wypełnić tę pustkę po zabawkach?
Te zabawki odbierały im możliwość interakcji personalnej między sobą. I my byliśmy świadkami tego właśnie eksperymentu. Ja to widziałem na własne oczy. Jest to fenomenalna rzecz, która nam dorosłym powinna dać sygnał, że bombardowanie dzieci swoich własnych mnóstwem różnych bodźców ma też pewną granicę rozsądku, bo jeżeli ją przekroczymy, to dzieci przestaną się socjalizować, przestają wchodzić w interakcję, a to jest główny klucz do tego, żeby być człowiekiem sprawnie funkcjonującym w świecie współczesnym, Bo jak przechodzimy płynnie już do późniejszej grupy wiekowej, tak zwanych adolescentów, to przy rozmowach, przy różnych wywiadach okazuje się, że bardzo często ci młodzi ludzie naprawdę nienawidzą alkoholu. Oni go nie lubią.
Mhm.
On jest przecież obrzydliwy. No, wystarczy przypomnieć sobie swoje własne doświadczenie z jakimiś substancjami.
Fuj.
No przecież to jest odruch wymiotny, to jest coś, co naprawdę organizm musi długo dochodzić do siebie. Dlaczego to robisz? No bo inni to robią. Ja pragnę bliskości, ja pragnę akceptacji, ja pragnę interakcji społecznej. Czyli mamy coś, co jest niezwykle istotne, czyli kontekst tak zwanego uzależnienia społecznego.
Mhm. Jak ty rozumiesz akcję, hasło akcji Nie daj się wymazać?
Nie daj się wymazać, w moim odczuciu jest to coś takiego, że stajesz się de facto nie podmiotem, ale tłem. No bo jeżeli się dajesz, idźmy synonimem, wymazać to jest też rozmazać, zamazać. Stajesz się tłem, przestajesz być podmiotem, więc rozlewasz się, stajesz się scenografią, a nie tym obecnym na pierwszym planie.
Rozlewasz się, rozłazisz się. Co może młodego człowieka wymazać najszybciej? Bo ty w swojej pracy terapeuty spotykasz ludzi młodszych, starszych, ale tu będziemy głównie o młodszych mówić, poranionych różnymi świństwami, które oni przyjmują do organizmu. Czy to możemy zrobić taką kategorię, co najszybciej rozmazuje, najszybciej wciąga, na końcu wręcz nawet zabija?
Gdziekolwiek byś nie spojrzał, przyłożył ucho, to przy różnych analizach problemu intoksykacji, problemu używania czegoś tam dla poprawy nastroju, mówi się o narkotykach i alkoholu. Skucha. To mówią młodzi ludzie. Wy macie alkohol, a my mamy jointy. Wy macie alkohol, my mamy to. Wy macie alkohol, my mamy tamto. Więc się odczepcie od nas. Tak czy nie? Czy ja zwariowałem? Ja to słyszę w gabinecie, ja to słyszałem na zajęciach. Najmłodsza grupa wiekowa to były dzieciaki w szóstej klasie szkoły podstawowej, a najstarszą no to już taka młodzież, już można powiedzieć dorosła, to były zajęcia na uczelniach.
Mhm.
Zgadnij, z którymi dzieciakami się najlepiej pracowało.
Z młodszymi.
Podstawówka. A wiesz dlaczego? Szczerość, otwartość.
Bo oni są szczerzy, tak.
Bez żadnego woalu. Ja do tej pory mam karteczki, które zbieram sobie i te karteczki są poruszające, przywołuję w mojej książce, która niedługo się ukaże na rynku. Bardzo głębokie myśli są zawarte pisane przez tych 6, 7, 8, ośmiolatków. I jedno z tych pytań, które tam się przewija, dlaczego dorośli nam trują o narkotykach, a sami są otumanieni, kiedy siedzą przed serialem w domu. I jedno z podstawowych słów, które pada wtedy, bo rodzic odpoczywa przed kolejnym dniem w pracy, pada słowo nie przeszkadzaj, albo idź się pobaw, odrobiłeś lekcję, daj mi spokój. To jest dżuma XX i XXI wieku. Przyglądam się temu zjawisku od kilku dekad.
Właśnie chciałem porozmawiać bardziej nie o tej sytuacji, kiedy młody człowiek już jest w szponach czegoś złego, ale jest jeszcze na drodze, która być może niestety już jest taką prostą drogą do czegoś złego. A jak w takiej sytuacji powinien się zachować rodzic i ile rodzic ma na sumieniu w takich razach, jeśli ten młody człowiek na tę złą drogę wstąpi? Czy to nie jest tak, że my dzieci, tak teraz zamienimy się w dzieci, przyglądamy się, co się dzieje w naszym domu, jak się zachowują nasi rodzice, jaki model rodzicielstwa albo rodzicielstwa w cudzysłowie prowadzą i potem oni go powtarzają, tylko być może zamieniając to, co my używamy, na to, co jest wśród nich modne.
Tak. Zdecydowanie to jest to, co teraz tak to nazwałeś. To jest dokładnie to. Dzieciaki nie postępują tak, jak im się każe, tylko tak się pokazuje.
Jest taki model, nie wiem, czy to można nazwać modelem, rodzicom się wydaje niektórym, że jeśli oni pod własnym nadzorem wprowadzą swoje takie dorastające dzieci, takich nastolatków 16-17 w ten świat alkoholu, może jointów, bo rodzice też palą, i zrobią to pod kontrolą, po to, żeby ich dzieci nie doznały tej inicjacji w grupie rówieśniczej, to to będzie dobrze i to jest dobra droga.
Tak.
To jest w ogóle jakakolwiek droga?
To nie jest żadna droga, ponieważ ta droga się natychmiast ucina i mamy przepaść, w którą jak wpadniemy, to już nie ma odwrotu. Dzieci, młodzież, nasze dzieciaki nie potrzebują kumpli od jarania, od bzykania, od chlania, wciągania i tak dalej. To nie jest rola rodzica. Rola rodzica jest taka, żeby wspierać swoje dziecko w dobrych wyborach, a nie w złych. Zawsze sięganie po środki psychoaktywne jest idiotycznym wyborem, który zawsze kończy się tragicznie. Więc jeżeli rodzic wymyśli sobie, że ta inicjacja narkotykowa ma być pod ich kuratelą i oni mają taką moc sprawczą, że oni korzystnie wpłyną na to, żeby te ilości nie były zbyt duże, no to nie mam dobrych wiadomości. Zawsze się to kończy przede wszystkim wielką żałością i pogrzebaniem relacji rodzic-dziecko.
One są do odbudowania po takim...
Nie, nie. To jest już zgon. To jest zgon rodzicielski, bo jeżeli rodzic wspiera pod jego kontrolą, w jego mniemaniu sięganie po środki psychoaktywne, to zawsze po czymś takim jest gruz relacyjny.
To jaka jest dobra droga, żeby tego gruzu po sobie nie zostawić?
Nie mieć w domu alkoholu chociażby.
Mhm.
Jeżeli chcesz, żeby twoje dziecko dostało z domu dobry przykład, to nie trzymasz w domu flaszek z alkoholem, ponieważ tak naprawdę jak się przyjrzymy statystykom, to 98% młodzieży używającej środki psychoaktywne to są ludzie, którzy zaczęli od piwa. Od piwa, o którym warto wspomnieć również dorosłym, którzy często tego nie wiedzą, że oprócz etanolu zawartego w piwie mamy jeszcze lupulinę, czyli alkaloid, który występuje w szyszkach chmielu, który ma właściwości psychoaktywne. Natomiast działanie etanolu na nasz mózg jest tożsame jak innych substancji psychoaktywnych. Również łaskotany jest układ nagrody. W sposób identyczny 44% badanych w Polsce nie uważa piwa za alkohol. Dlaczego my mamy taki problem z tym, żeby zdefiniować to w sposób jedyny słuszny, nazywając etanol narkotykiem? Dlatego, że sami lubimy się otumaniać. My dorośli jesteśmy absolutnymi hipokrytami, jesteśmy obłudnikami, którzy zabraniają dzieciakom używać substancji odurzających, w naszym mniemaniu niebezpiecznych, bo na przykład nielegalnych, ale uważamy, że jest czymś w porządku, jeżeli dziecko będzie uczyć się picia alkoholu w sposób kontrolowany. Więc od razu musi tu wybrzmieć to, o co mnie poprosiłeś. Czy istnieje odpowiedzialne picie, spożywanie substancji, która jest kancerogenna, czyli rakotwórcza, która wywołuje nowotwory? To są badania. 26-letnie badania dokładnie potwierdziły fakt, że nie trzeba się uzależnić od alkoholu, nie trzeba spożywać go w ilościach nieprawdopodobnych, ponadnormatywnych, żeby mieć z tego powodu kłopoty.
To załóżmy, że rodzice nie zepsują relacji z dziećmi, nie zaproponują im tej takiej inicjacji pod własną kuratelą, czyli nie doprowadzą do pogrzebu, do gruzu, ale jest środowisko rówieśnicze, które kusi.
Tak.
Ty chcesz, jeśli jesteś młodym człowiekiem, wejść do tej grupy, no bo jak nie wejdziesz, to będziesz wyautowany, będziesz pokazywany jako ten, który nie spróbował, nie zapalił, nie powąchał, nie zrobił różnych innych głupich rzeczy. I co teraz zrobić? To wchodzę w tą grupę, czy powinienem powiedzieć nie? A jak powiedzieć nie i z tego uczynić modę i taki wzór na życie, że to jest siła. Ja mówię nie, nie będę w waszej grupie, nie pociągniecie mnie na dno.
Pamiętam programy szkoleniowe dla młodzieży z tak zwanej asertywności, czyli sztuka mówienia nie. Od lat mówiłem, nie róbcie tego, bo to jest bez sensu. To naprawdę nie ma absolutnie żadnej racji bytu. Dlaczego? Dlatego, że dzieciaki umieją mówić nie. Dzieciaki umieją mówić nie, tylko że nie chcą. To jest zupełnie inny ciężar gatunkowy.
Jak masz u siebie młodych ludzi na swojej kozetce, jakie są powody najczęściej przez ciebie spotykane, że ci ludzie w coś złego się wdają i w tym tkwią?
To jest ta dżuma XX i XXI wieku. Brak bliskości. Ci ludzie są przede wszystkim zdziwieni. Czym? Ja zadaję pytanie, jak się czujesz?
Pierwszy raz w takim miejscu jesteś? Co ty robisz w tym miejscu? Czyj to pomysł? No chyba nie twój. No tak, no nie mój, przecież bym tutaj sam nie przyszedł. No. A dlaczego przyszedłeś? No bo mi matka kazała, ojciec kazał, czasami szkoła. Dlaczego? Bo jestem niegrzeczny. Nie ma niegrzecznych dzieci. Nie istnieją. To jest dramat współczesnego świata, że my dorośli, każde zachowanie dziecka, które jest formą wyrażania swojej tożsamości, ekspresji, traktujemy jako niegrzeczne wtedy, kiedy to nam jest niewygodne, nam to nie pasuje. Problem jest nie po stronie dzieciaków, problem jest po stronie ludzi dorosłych, którzy generalnie uczynili największą krzywdę, jaką można wyrządzić młodym ludziom. Próbujemy wyrugować ekspresję. Od razu mam przed oczami taki obrazek, który ma być humorystyczny, a jest tragiczny. Matka nad takim małym ludzikiem, którym jest chłopczyk, z palcem podniesionym do góry, mówi: jesteś niedobry. I on na drugim obrazku, gdzie już matki nie ma. On tak stoi, taki dymek wychodzi mu, gdzie myśli sobie: jestem niedobry. Tak zostaje.
I on z tym przekonaniem idzie w dorosłość albo idzie w rzeczy, idąc w dorosłość, które się kończą tragicznie.
Idzie w dorosłość.
Szuka czegoś, co może ukojenia.
Ukojenia, rozluźnienia.
Dlaczego jest tak? Bo tak niestety jest, że przybywa młodych ludzi z problemami psychicznymi, psychiatrycznymi. Dlaczego tak jest?
Jest to pełna korelacja, jest to pełne sprzęgnięcie z tym, co się dzieje w świecie ludzi dorosłych, w myśl zasady, że dorośli rodzice nie są w stanie wychować szczęśliwych dzieci, jeżeli sami są nieszczęśliwi. Odpowiedzią na tę kwestię jest raport WHO-owski, który jest przerażający, jeszcze przedpandemiczny za 2021 rok, który mówi jednoznacznie, że w tej chwili na świecie, na planecie Ziemia, jest przed pandemią, bo już nie ma świeższych raportów, jest miliard ludzi mających problemy psychiczne. Więc ja bym tak lekko licząc pomnożył to razy 2 albo 3, biorąc pod uwagę wojnę i pandemię. Więc mamy 1/3 ludzkości na świecie w bardzo ciężkim stanie psychicznym. Więc nie dziwmy się, że młodym ludziom również odbiera to sens życia, jeżeli odbiera to im ich rodzicom. I to jest pełna korelacja, a statystyki są w Polsce również dramatyczne i też warto te statystyki znać, że my nie możemy wyjść z takiego zakrętu, z takiego dołka psychicznego przez używanie środków psychoaktywnych typu narkotyki, tak zwane narkotyki, typu alkohol, który jest też de facto narkotykiem.
Ale powiedziałeś w trakcie naszej rozmowy, ja bym tym chciał zakończyć, żeby było jednak z takim promykiem nadziei, że młodzież potrafi mówić nie w różnych sytuacjach. Widzisz taką właśnie nadzieję, że to nie będzie wykorzystywane w sytuacjach, kiedy też powinno być postawione twarde nie, ale w sytuacjach, kiedy grupa rówieśnicza kusi czymś niedobrym.
To się zadziało dzisiaj tutaj, tu gdzie nagrywamy, bo materiał nagrywamy w szkole na warszawskim Ursynowie. Tutaj idąc do tego miejsca minąłem boisko, gdzie było mnóstwo dzieciaków, którzy już w deszczu grali w piłkę, już w deszczu grali w kosza, już w deszczu sobie ćwiczyli. To jest coś, co budzi naprawdę nadzieję. Nie tylko po stronie dzieciaków, ale również po stronie ich rodziców, ponieważ jak się wraca na przykład z Londynu, ze Sztokholmu, co mi się często zdarza, i jadę z lotniska taksówką do miejsca zamieszkania, ja widzę nie mniej ludzi biegających, uprawiających jogging, jakieś aktywności sportowe w Polsce niż w tamtych miastach. Więc jest nadzieja, również w formułach, które preferują młodzi ludzie, na przykład coraz częściej spotykany ruch no low, gdzie nie pije się alkoholu, coraz większe ilości tak zwanych mocktail barów, o których usłyszałem kilka lat temu od klienta w Nowym Jorku, że istnieją takie miejsca, gdzie są te same drinki, ale bez etanolu. I to samo ma miejsce w Polsce. Ja naprawdę jestem dumny, że mieszkam w Polsce, ponieważ na moje pytanie w Grecji, we Włoszech o wino bezalkoholowe patrzono się na mnie jak na raroga, na kogoś, kto w ogóle jest niespełna rozumu. Musiałem wyjaśniać menadżerowi w ogóle, o co mi chodzi. A w Polsce to pytanie nie wywołuje konfuzji obsługi. Więc żyjemy naprawdę w fantastycznym miejscu, jakim jest Polska, i wspierajmy dzieciaki w tej właśnie idei takiego zdrowego stylu życia.
Robert Rutkowski, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.